Siemano, mamy F trzydzieści na warsztacie. Pokażę Wam, jak olej spuścić. Już tutaj rozebrałem sobie osłonkę. Ją bezpośrednio po prostu podciągacie do góry, wykręcacie korek. Jest na takich zaczepach, zejdzie bez problemu. Co Wam powiem, no to po prawej stronie macie filtr, widzicie, jest nasadka już założona. Auto powinniście mieć nagrzane. Najlepiej sobie autem pojeździć wcześniej. Co Wam będzie potrzebne? Klucz, śrubokręt, no i dobry olej, no nie? Bo to nie pojeździ długo, jak będzie jakiś dziadowski, no nie? Najlepszy będzie A M L, no nie? Taki jak B M W zaleca. Niestety nie idzie go kupić w większych bańkach. Kupujecie tylko litrówki. No, będzie Wam jeszcze potrzebne magiczne wiadro, do którego spuścicie sobie olej. Korek od spustu oleju mamy pod spodem. Fajnie tu B M W wymyśliło, powiem tak szczerze. Odkręcacie sobie tutaj, pyk. No, już jest zmęczony, bo był wymieniany te kilkanaście razy, więc nie wiem, czy Wam to pokażę, jak ja to odkręcam, bo akurat kręcimy z ręki i dupa. No więc to tak ma wyglądać. Telefon na glebę. Zobaczymy. Odkręcimy tu. Topornie to idzie. Trzeba załatwić inny śrubokręt. Szkurwa. O, kawałek płaskownika albo coś takiego, żeby to dało się odkręcić. Mamy coś takiego pod ręką. O, może być. Nie może być. Za miękkie. O, nawet puszką. Niedobrze, niedobrze. Nie mamy czegoś takiego, co by to odkręciło. Cholera. <laughs> Zmęczymy go strasznie. No, ktoś mówił, że prosta sprawa. No i kurwa, jest problem.
Dostałem się, proszę. Podeszło syfu trochę. No. I wracając do temaciku, mamy korek. A bodajże to będzie szesnastka. No więc lecimy z koksem. Albo siedemnaście. A, siedemnaście. Więc już więcej wam nie pokażę, no bo, no bo ciężko będzie to nagrać z ręką. Ale tak jak mówię, odkręcamy sobie korek, spuszczamy olej, wlewamy. No i autko może się cieszyć nową zupą. Bang! Pozdro.